Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Bartek z kanału Alfa i Beta. Dzisiaj znajdujemy na wypadzie łomeczki dobrze znane nasze, katowane przez nie wiadomo ile. Katujemy dalej. No i co? Przypominam, w sklepie GrosikTV na hasło Alfa i Beta dwa razy więcej gratisów przy zakupie detektora, a my do pierwszego działamy. Pierwszy sygnał, coś takiego. Od krówki jakieś pewnie. A kolega trafił pół kopiejki, jedną drugą kopiejki, tak? No. A tym razem kawałek ceramiki i taki zaworek. Czy tam kolanko.
Stan ledwo widoczny.
Kolega. Już dwa moniaki. Dienaszkę chyba, tak?
Tak, dienaszka i pół kopiejki.
I lubelska boratynka. Czyli jedna druga kopiejki. A tym razem taka śruba. Teraz coś takiego, nie wiem, jakaś nabijeczka była, czy co to? Z dziurkami. Mam moniaka w końcu, zobaczcie. Pierwszy kolega już trzyma. I co tym moniakiem będzie? Coś cienkiego. Ale nic nie widzę. Czyżby sreberko? Nie wiem. Teraz takie znalezisko. Dzwonek, tylko że bez serca. Tu śrubkę tu doczepić do sznurka, żeby dzwoniła. Teraz mam chyba szkaplerzyczek. Nie chyba, tylko na pewno. Aluminiaczek.
Mam w końcu drugiego moniaczka chyba. Tym moniaczkiem. Zaraz. Zalepiony. Ale coś fajnego. Weź kolega. Szczoteczkę wezmę. Weź tu przetrzyj. Coś fajnego.
Dobrze.
To drugą stronę, bo tam takie coś grubo było bite. Nie, to ta druga strona, bo ta zielona. Nie, ta druga weź. O to. Coś starszego orzeł widzę. Dwugłowy. Jakaś kopiejka starsza. Mamy chyba moniaczka. Tym moniaczkiem. Nic chyba się nie dowiemy. Znów kolano. Teraz taki kawał pierścienia wiodącego. Sygnał, bomba. Mam jakiegoś małego moniaczka. Tym moniaczkiem co to jest? A, casik grubasek. Malutki w ładnym stanie. Teraz taka kamereczka wojskowa. Zielona. Już zbliżamy się ku końcu. A tym razem taki księżyc dziurkowany, sitkowy. Mam moniaczka chyba. Nie chyba na pewno. 50 groszy, a jak? 82 pozdro.
Przyszła pora na podsumowanie tego wypadu. To tak, dzwoneczek taki bez serca, łuska, drut aluminiowy miedziany, zaworek jakiś, kawałek klamerki, tu jakiś miedźka, śruba z nakrętką, sztućce, tu jeszcze druciki, pierścień wiodący, to coś, nie wiem od czego do czego, guzik, jakiś nicik, no i 5 moniaków, PRL-ka, tutaj no-name'y przedmennicze, ale coś zarys z tyłu jest herbu Księstwa Warszawskiego, tak mi się wydaje. Drugi no-name'ik też. No i trzeci w miarę stan. Tasik grubaszek.
No i najlepsza tego dnia wypadu moneta, Dienga. Widać orła dwugłowego i przód 1771. Czy tak, 1771 rok. Trochę odmoczyłem. No i teraz przączka i wywiecznik od maski. I tyle byłoby na tyle. I zapraszam do następnej części. Żegnamy stary rok, przechodzimy w nowy rok.
Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Bartek z kanału Alfa i Beta. Dzisiaj znajdujemy na wypadzie w lesie. Pierwsze kopanie w nowym roku, 1 stycznia 2025. Wszystkim życzę szczęśliwego nowego roku, dosiego roku. Dużo fantów, dużo srebra, dużo wszystkiego, wszystkiego, czego sobie wymarzycie. I przypominam, w sklepie GrosikTV na hasło Alfa i Beta dwa razy więcej gratisu przy zakupie detektora do pierwszego. Mamy pierwszą okrągłość dzisiejszego dnia. To okrągłością lubelska boratynka, czyli 1/2 kopiejki. 1899. Kolejny fancik. Tym fancikiem kuleczka od szrapnela. Długo, długo walczyłem pod korzeniami. Mam jakiś moniaczek chyba. Perela pewnie. Ale sparchlata. Ziko? Ziko. 49. Pozdro. A tymczasem część łuseczki taka myśliwska. Kolega moniaka trafił. A zobaczcie, jaki przestrzelony. Albo podkładka była zrobiona. Bez kitu, bo tam w otoku jeszcze ten widać, no.
No, ruskie napisy.
Mamy chyba moniaczka. Nie chyba, tylko na pewno. Co to taki narośnięty? Ziko. 49 w miedzioniklu. A tym razem taka część aluminiowa. Nic ciekawego. Wyszliśmy z lasu, bo kurwa porażka za przeproszeniem. Pierwszy sygnał na łomce i o, monetka wyskakuje. A tą monetką toż to jest.
No co może być? O, straciłem ją. Moje oko ich nie widzi, ale lubelska boratynka. Gdzieś mi kurde uciekła. O, mam ją, widzę. Lubelska boratynka, jedna druga kopiejki, czyli pół kopiejki. Teraz taki przedmiot z łóżkiem. Nie wiem, chyba starego gara. Teraz takie podbicie z obczasa. Teraz taka kula, zobaczcie, na wylot. Nie wiem co to, od czego do czego.
Witam na podsumowaniu w nowym roku. Jak widać, mało wypadło w lesie. Druty aluminiowe, miedziuszka, dwa wkręty, kawałki sztućców, kulka ołowiana, dupka od łuski, trzy łuski, obicie buta, obczasa i cztery moniaki. Złotówa 49, złotówa aluminiowa też 49 i dwie sztuki lubelskich boratynek, czyli jedna druga kopiejki, 1890 rocznik i druga 1890 również. I tyle byłoby na tyle. Jeśli się podobało, łapka, subik do góry i zapraszam nowych subskrybentów do subskrypcji kanału, bo więcej osób oglądających nie subskrybuje, więc to nic nie kosztuje, a mi pomoże i zmotywuje. Do następnego, mordy.
Nie czekam, przyspieszam, cel na mapie wyznacza pineska. Koła kręcą się jak ruletka, wóz albo przewóz, nigdy nie pękam. Nie czekam.